Mówiłam ci już, gdzie jest.
Gdzie jest?
Dlaczego to taki problem?
Powiem ci, chcę ją mieć na oku. Cały dzień zarabiam pieniądze.
Hej, wstań tutaj.
Ile razy mam ci to powtarzać?
Dlaczego znowu taki jesteś? Ile razy mam tego wysłuchiwać?
Miej na oku tę cholerną dziewczynę.
Cholerna dziewczyna to twoja córka.
Boże, Boże, bla, bla, bla.
Boże, jak możesz tak mówić, opanuj się.
Czy te twoje modły zostały wysłuchane? Ten twój Bóg macie gdzieś tak jak wszystkich innych.
Jesteś okropny.
Ty przesądna stara babo, zobaczymy się w piekle. Któregoś dnia cię ukrzyżuję. Niko Bellic. Tak. Dobre imię. Dobre. Gdzie jest Dimitri?
On jest zajęty. Mówił, że ma coś do załatwienia.
Coś? Coś? Pozwól, że ja ci coś powiem. Ja i ten facet byliśmy razem w armii. Byliśmy razem w więzieniu. Jesteśmy jak bracia. I teraz zawsze musi coś być.
Zawsze coś jest.
Zawsze coś. Tak. Chcesz się napić?
Nie, dziękuję.
Trudno, ja muszę. Tak.
Wszystko w porządku?
Co?
Panie Faustin.
Nie. Jestem wkurwiony.
Przykro mi to słyszeć.
Pozwól, że o coś zapytam. Znasz ją?
Nie.
To dobrze. Bo jeśli byś znał, to zajebałbym cię.
Dlaczego?
To moja córka. Niewdzięczna zdzira. Przywiozłem ją tutaj. Rozpieszczałem ją. Dobrze wychowałem. Spójrz na to. Popatrz. Zobacz, co jej dałem.
Tak, racja jest hmm, wielką szczęściarą, że ma takiego kochającego ojca.
To prawda. I jest niekontrolowaną zdzirą. To twoja wina. Ty żałosna babo. Nie pozwolę na to, by moja córka stała się dziwką. Niko, znajdziesz ją na Firefly Island. Idź tam. Jeśli jest tam z tym swoim Alfonsem motocyklistą, zabij go. Znajdź Dimitriego.
Dobra.
Niech do mnie zadzwoni.
Jasne.
Idź!
No dobra.
Czy jestem już własnością Lost?
Ha, gdybyś nią była, wtedy wszyscy bracia musieliby się tobą dzielić. A ja chcę cię tylko dla siebie.
Odsuń się od córki pana Faustina.
Pierdol się! To nie Rosja, a my nie jesteśmy komunistami.
Powiedz ojcu, że mogę się spotykać z kimkolwiek zechcę.
Zbiorę braci i skopiemy ci tą jebaną dupę.
Zabiłem motocyklistę. Nie wiem, jak bardzo szczęśliwa będzie twoja córka.
Nie dbam o szczęście. Zależy mi tylko na dyscyplinie i lojalności. Dziękuję, Niko.